Zapraszam na doliczony czas gry. Tym razem w spotkaniu z Ligą Mistrzów będziemy rozmawiać o meczu P S G Chelsea. Witam Was, panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy myślicie, że to będzie wyrównany mecz, czy macie swojego faworyta?
No, ja uważam, że to będzie najbardziej wyrównana, znaczy, że to jest najbardziej wyrównana para ze wszystkich y, ćwierćfinałów y, w tym roku. I bardzo trudno będzie tutaj wskazać takiego faworyta, jak możemy mówić, że Bayern raczej na sto procent wyeliminuje Manchester, że Real sobie poradzi z Borussią, tak tutaj każdy scenariusz jest możliwy. Aczkolwiek moim zdaniem jednak y, faworytem jest y, Paris Saint-Germain. On to jest drużyna, która opiera się na Ibrahimowiczu, ale on nie tylko strzela bramki, ale także potrafi kolegom stworzyć sytuację i bardzo się rozwinęli w stosunku do, w porównaniu z tym, co prezentowali rok temu, a już rok temu w spotkaniach z Barceloną byli bliscy wyeliminowania Katalończyków i awansu do półfinału.
Dobrze.
Myślę też, że P S G ma bardzo duży potencjał w ofensywie. To jest nie tylko Ibrahimowicz, o którym Mateusz wspomniałeś, ale jest tam też Cavani, jest Lavezzi, ym, jest Javier Pastore, który może ostatnio nie jest w jakiejś świetnej formie, ale też na pewno ma wielki potencjał. I oni mogą, mogą naprawdę tutaj sprawić mimo wszystko chyba niespodziankę, bo wydaje mi się, że w takim ogólnym odbiorze jednak faworytem jest Chelsea ze względu na Mourinho i ze względu na doświadczenie większe w europejskich pucharach. Ale też, też przychylałbym się do zdania, że tutaj P S G może awansować.
No zgadzam się z wami, panowie, że będzie to na pewno najbardziej wyrównane spotkanie w, w tych ćwierćfinałach, ale moim zdaniem to Chelsea jest w lepszej pozycji. Po pierwsze będą grać drugi mecz u siebie na Stamford Bridge, a po drugie nie należy zapominać o tym, że Jose Mourinho jest to trener, który typowo jest nastawiony pod grę w europejskich pucharach. Osiągał on już w tych rozgrywkach wiele sukcesów i potrafi tak ułożyć drużyny, by były one w stanie awansować do dalszej rundy, pod, właśnie pod dany mecz.
A nie sądzicie, że w takim pojedynku tych budżetowych gigantów Ibrahimowicz, który jest najlepszym napastnikiem i w-, patrząc na P S G, patrząc na Chelsea, rozbije się trochę o tą obronę Chelsea? Że ta Chelsea, obrona Chelsea będzie tak ustawiona, że Ibrahimowicz nie poradzi sobie.
No, nie wiem, no, na pewno John Terry teraz przeżywa znowu jakiś swój renesans formy, od kiedy Jose Mourinho objął Chelsea ponownie. Ale no Ibrahimowicz też jest w takiej, w takiej formie ostatnio, że no, ciężko będzie go zatrzymać, nawet Teremu, nawet jakimś super, super planem Mourinho.
Cahillowi.
Zresztą, tak jak też Damian mówił, to nie tylko Ibrahimowicz gra w Paris Saint-Germain, przecież jest Cavani, który też jest uznawany za jednego z lepszych snajperów. Może on nie, nie stwarza tylu okazji innym, kolegom z zespołu, ale on potrafi sam się znaleźć tak, tam, gdzie powinien i zdobyć bramkę.
No, z drugiej strony też warto zauważyć, że Ibrahimowicz zwiedził niemal wszystkie najlepsze ligi świata, ale w, w Anglii na Wyspach nigdy nie grał. I mimo wszystko no, być może w tym zderzeniu z futbolem angielskim, tak jak mówisz, wyspiarskim, nie będzie sobie radził tak dobrze, jak to było w starciach z zespołami z, z innych krajów.
Tym bardziej potencjał ofensywny Chelsea również nie należy do najuboższych. Wystarczy wspomnieć o Edenie Hazardzie, który niesamowicie się rozwinął i według wielu, wielu ekspertów może być jednym z kandydatem do wygrania złotej piłki w, w przeciągu, w przeciągu kilku lat. Warto wspomnieć też o Samuelu Eto'o, który przeżywa, przeżywa swoją mo- drugą młodość po powrocie, trzecią
Trzecią chyba nawet.
Chyba tak.
młodość po powrocie z, z Rosji. I myślę, że Chelsea poradzi sobie. Będzie wyrównany mecz, ale, ale da radę.
Przemek, jednak stawiasz na Chelsea, tak?
Tak, jestem, jestem stanowczy.
A panowie na, na P S G?
Na P S G też dlatego, że P S G ma dobrą sytuację w lidze, ma, mają dziesięć punktów przewagi nad drugim A S Monaco. Są w tej chwili w miarę bezpieczni, zmierzają do mistrzostwa, natomiast Chelsea będzie musiała do końca bić się o mistrzostwo Anglii. Myślę, że tam będą walczyć z Manchesterem City, może jeszcze z Liverpoolem ciągle. I takie gra, taka gra na dwa fronty, jak pokazuje historia, no nie zawsze sprzyja triumfom w Lidze Mistrzów.
No, zresztą Mourinho w Chelsea akurat Ligi Mistrzów nie wygrał, także może teoretycznie, znaczy ma szansę oczywiście awansować do półfinału, ale stawiam, że Chelsea jednak Ligi Mistrzów w tym roku nie wygra. Tak.
Poza tym też Mourinho zawsze w drugim sezonie wskazuje, że to drugi sezon w prowadzonej przez niego drużynie ma być tym najlepszym, tym
Mm.
No tak.
kiedy będzie osiągał najlepsze wyniki, a pierwszy to jakby tylko, nie wiem, dla rozpędu.
Tak, taki roz, rozpędowy sezon.
Sam Mourinho. Tak, <laughs> rozpędowy sezon.
Zatem czas pokaże, zobaczymy, kto wygra. Miejmy nadzieję, że emocji na pewno nam nie zabraknie, to że to będą bardzo emocjonujące mecze.
No to możemy być spokojni.
Dziękuję Wam za dzisiaj.
<laughs> Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję Państwu i zapraszam na kolejne odcinki.